Witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. dwudziestego listopada. Właśnie jadę po chłopaków. Jedziemy chyba w sześciu. Na kopanko. Na kopanko, także miłego oglądania Wam życzę. A? I co? Jeden zebrany.
Grzesiu, jako że to twoje urodziny, zdrówka, szczęścia i słodyczy.
O kurde. Ojej, husaria, patrzcie, husaria. Dziękuję bardzo. Husaria.
Cześć, czarne kciuki.
O, widzicie, jak to się dzień zaczyna? Godzina piąta trzydzieści. Jakie żarty?
No żarty się was trzymają.
Bo my lubimy.
Siemano.
Siema.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
sto lat.
Dzięki, stary. Jak tam? O, jaki nosek. Jeszcze na Jarka czekamy. O, siemasz, Jaro.
Jarek to już sto.
Adi nas też prowadzą na dobrą miejscówkę. Chciałem wam powiedzieć, że już jesteśmy na miejscu. Takie rzeczy będziemy robili. No i dobrze. Pogoda ładna się zrobiła. Także będzie oby na bogato. A co ty masz?
Dlaczego się nie chce złożyć? A, nie chcę wyjść ten.
Uuu, <laughs> na plażę, na plażę.
To nie chcesz się zapiąć?
<laughs> Teraz to se zrobił w kolano. Marcinku, pokaż nosek. Co ci się stanęło? Z nosem.
Założę, kurwa.
<laughs> O kurde. Lecimy. Lecimy.
Lecimy, nie śpimy.
Nie śpimy. Pierwszy dołek i łuseczka. Także może być nieciekawie w tym miejscu. Zobaczcie, jaki grzebyczek do wytrzesywania. Sami wiecie czego. <laughs> Paweł, mam coś dla ciebie.
Dla mnie?
Proszę bardzo. Bo ty nieogolony jesteś chyba, nie?
Nieogolony?
<laughs>
<laughs> Ale to kurna, na moje włosy to...
Do wyczesywania, no.
Chyba tak, no.
No. Dobra.
Ładnie.
Jest pierwsze monetinium. Obstawiam P R L. A jak? dziesięć groszy. Uwaga, który rocznik?
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. No, trochę starsza ode mnie monetka. Pozdrawiamy sześćdziesiąty dziewiąty. O, pozdrawiam mojego brata, najstarszego. Także jest pierwsza moneta. Teraz sztuciec. Kawałek wpadł Rosenthala. Tam Marcinek. Tam Amfibio. Tu gdzieś słyszę drugiego Marcinka. I tam chłopaki. I co? I pier-, pierwszy polmosik się trafił. Pierwszy polmosik. Stary, stary. No i zaczynamy te pole. I znowu chyba P R L. Tym razem pięć groszy. Rocznik pięćdziesiąty ósmy. Także kolejny rocznik pozdrawiamy. pięćdziesiąty ósmy pięcioma groszami. Postaramy się Robercika przestraszyć. Także zaczekajcie. Policja! <laughs> Tutaj kopiemy w takim starym sadzie i tu takie rzeczy wyskakują. Hydrokor jakiś, tubka. Bardzo zły znak, bardzo zły znak. Na razie powiem wam, że jest katastrofa. Katastrofa. No i następny sztuciec. Z takiego dołka. Kurde. No nic dzisiaj nie ma, nic. Panowie i panie. Dzisiaj lipstyk. Ale co po niektórzy. Miałem telefon, że było na grubo, że było na grubo. Pozdrowienia dla Malinowego. <laughs> Marcinek dwie, dwie kopiejki, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. Gaciak jakiś. Obrączka i P R L. No pokaż. Pokaż.
<laughs> Sreberku, jak się patrzy.
Zajebiste. Który? tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy, tak? I coś jeszcze.
A dychę przyjmijmy, że siedemdziesiąty czwarty.
Tak? Jak tam? Walne jest coś?
Tak.
On się boi.
Amfibio rozłada.
Robercik od wczoraj był gotowy na wykopki, a się okazało po pół godziny kopania, że nie naładował.
Ale pointer ma.
<laughs> Pointer ma, będzie jak z psem chodził. Tutaj do kolegi przyjechaliśmy.
Masz dwie smycze?
O.
Jedną i to taką o.
O.
I będzie super.
No i będziesz chodził.
I patrz, widzisz, kurwa, akurat.
Zobacz, zobacz. <laughs>
<laughs>
I trzy, dwa, jeden, zero start. I lecimy na te pola. Proszę bardzo. Haha. Pierwszy cusik na tym polu. Kawałek jakiegoś. Nie wiem czego. Ale tak to wygląda. Tutaj młody na traktorze jeździ. Ora nam, także pięknie trafiliśmy. Jakąś patynkę tutaj mamy. Ale niestety tylko podkładka jakaś. I chyba pierwsza krągłość. No jest, kopiejka ta, ta stara. Zobacz. Czekaj. Kurde, że mnie dzisiaj tak kopiejka cieszyła. Chwileczkę, zaczekajcie. Zobaczcie, tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty w ładnym stanie. Kurczę, ale mnie dzisiaj kopiejka cieszy, Marcin, kurczę. Kto by pomyślał, co? Ale nam się pogoda fajna zrobiła.
No pogoda jest super.
Czyżby to jakiś znak? Normalnie następny kawałek grzebienia dziś. Jeden cały prawie, a teraz następny <laughs> kawałek. Chyba do brody, kurczę. Coś mi tu wyszło, ale co to jest? Nie wiem. Chwila, oczyszczę. Posłuchajcie, kawałek tubki zakręcanej. Ale zobaczcie, jaka tutaj, kurde, jaka ładna. I normalnie da się zakręcić i odkręcić. Z jakimś koziorożcem czy czymś. I znowu czubek czubka znalazł. Pierwszy tym razem.
W dniu dzisiejszym oby jak najmniej ich. A tu mamy takie scenerię. Stara ambonka jakaś. W zasadzie to, co z niej zostało. Gdzie, Marcinku, byś poszedł?
Na tamte pole.
Tam? No to pójdziemy tam. Wieje bardzo. A teraz waga ciężka. Heavy. Takie znaleziska tutaj się znajdują. I to nawet w człowieka urodziny nic nie posypie takiego, żeby człowiek miał banana na mordzie. Niestety. Masz?
Laboratoryczka, proszę cię bardzo.
No. Marcin! Chodź! Marcina fant dnia, kurczę. Ta. Piękny carski guzi... guziczek. Zostaw ja zaraz go grzebię. Ale wykrywaczem. <laughs> No ale to wyobraźnia, płata figle, to to w ogóle już myślałem, mówię, kurczę, co to jest? No to jakaś dupka, jakiś kapsel, jakiś, nie wiem co to. Ale wieje. No coś tu jest, jakiś koń czy co? Nie mam pojęcia. Tak to wygląda. Tam ci ryją. Tym razem się trafiło pięćdziesiąt groszy. siedemdziesiąty siódmy, pozdrawiamy, siedemdziesiąty siódmy rok. Lipa dzisiaj, lipa. Tylko ta dieneszka. Guzik carski. Coś tam, jakieś dwa groszki wpadły. I wpadł żel przeciwbólowy naproxen. Wiecie chyba na co. Dla co po niektórych. <laughs> O kurde. Pieprze okrutnie. Zaraz idę do Marcina zobaczyć, co tam dziabnął. A, jest. Jest. No. Ładnie. Bardzo ładnie. I co tam jeszcze dwa groszki, tak? Trzy. No to dobrze. Czyli na pusto nie wrócimy. Kolorek taki. O taki. Nie wiem co to. Coś od czegoś. Krągłość czy nie krągłość? Krągłość, nie wiem.
Co to jest? Czekajcie. Okazało się to jakimś P R L-em spalonym, zobaczcie. Jest tutaj kawałek orła, ale zjedzona. A tu proszę ja was, przerwa. Lunchtime, nie?
Śniadaniowa.
Panowie.
Tak.
Amfibio jeszcze tam chodzi.
Ja musi monetę znaleźć w końcu.
Musi monetę znaleźć, bo jak nie, to nie odpuści.
Nie no, wykopał, dałem mu sygnał, mówię, zobacz, i wykopał przy niej monetę.
Monetę? Jaką mi dać?
Nie wiem, jakaś po pierwszej, coś starszego.
A proszę ja was, będzie tak.
To ja wyszedłem, miałem sygnał, mówię, zobacz.
Boczuś marynowany, miód, imbir, czosnek, papryka wędzona.
Cebula.
Co tu jeszcze jest? Eee, trochę autorskiej przyprawy
Guzik tu.
No na pewno, ja nie będę kroił, kurde.
gyrosa. I to wszystko.
Koronawirus.
Miejmy nadzieję, że smaczne było. Wy już to obejrzycie, jak my już dawno będziemy po. <laughs> Zobaczcie, znaleziony widelec się przydaje. Bo zapomnieliśmy. O,
Ja mam połamany, jak?
takie tu rarytasy. Chlebuś, musztardka i kurczę ketchup i będzie cacy.
Jakbyśmy mieli jedli zupę, to ja łyżkę znalazłem.
<laughs>